I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am.
Ano siemano, witajcie na kolejnej zasiadce naszej wędkarskiej. Łowisko Krążno. Znajdujemy się nad przepięknym kaszubskim łowiskiem Krążno, którego nie trzeba przedstawiać. Jestem wraz tutaj z kumplem, z Janem. Cześć Janko. Idziemy się przejść, zobaczyć obchód, może jakieś spławy zobaczymy. My mamy stanowisko, o tam widzicie, czwóreczkę. Idziemy sobie brzegiem, zobaczyć może gdzieś coś, jakiś ruch ryb. Tak zwany obchód, tak zwane sądowanie z brzegu, tak bym to nazwał. Ty, Janusz, a o taktyce?
Okej.
Ty jakie masz tam taktyki?
No tak jak już mówiłem wcześniej, nie? Na płytszych miejscach 2-3 metry. No i z racji takiej, że no nie ukrywajmy, jest to niedawno był pierwszy dzień wiosny.
Marzec.
No i trzeba będzie obstawić no typowo śmierdziele, tak?
Tutaj przy kamieniu trzeba będzie kłaść.
Tak, jeżeli takie ów miejsca wystąpią, zobaczymy, nie? Zobaczymy, czy takie miejsca uda nam się znaleźć, bo jest to, no nie ukrywajmy, stara żwirownia. Bardzo ciężko o takie miejsca i takich typowych płycizn trzeba szukać przy brzegu.
No i jeszcze tutaj ci się pochwalę, żeśmy dokonali zakupu. Żeśmy wzięli se 50 rat 0%, żeśmy kupili łódkę zanętową firmy Boatman. Zobaczymy, jak przejdzie pierwsze testy nad wodą.
Pierwsze wodowania niczym Titanic
Pierwsze wody, o, żeby się nie okazało, że to będzie Titanic.
i nie wróci.
Nie, zobaczymy, zobaczymy. Także widzimy się w kolejnych odsłonach. Trzymajcie kciuki. Wędkarska piona dla Was. Cześć.
Elo.
3 weeks later.
Jak Ci się podoba zasiadka? Jak jest się na pierwszy raz na krążnie? Jakie wrażenia, jakie odczucia?
Dość ciekawe. Woda sama w sobie urokliwa. No wiadomo, brakuje rybek. Manewrujemy głębokościami, a jak po pierwszej dobie, no zobaczymy. Zobaczymy, no pierwsza doba mija. Póki co kilka pików udało się wypracować, ale nie wiadomo, czy to leszcze, czy jesiotry, czy może wiaterek. A co dalej? No zobaczymy. Jeszcze dwie doby przed nami i miejmy nadzieję, że coś nam się uda przechytrzyć.
A przynęty coś zmieniałeś?
No ogólnie postawiliśmy na typowo takie rybno śmierdzące przynęty. Na rybno śmierdzące przynęty jeden zestaw mamy na typowo słodko. Może uda się amura przechytrzyć, aczkolwiek o tej porze roku, no wiadomo jak jest. I unikamy leszczy, mało ziarna sypiemy, więcej właśnie dobrze jakościowo kulek, tak sypiemy i miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
No ja wczoraj założyłem killery swoje, nic to nie dało, dlatego powiedziałem przechytrzę je i dzisiaj założę jeszcze lepsze killery. A jak to nic nie da, to pojutrze założę, no już złote kulki moje, wszystkie złote kulki jakie mam. Walczymy, staramy się, działamy, siedzimy my już po śniadanku, także zaraz będziemy przewozić się. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do następnego ujęcia. W końcu może uda się Wam pokazać jakieś fajne rybki. Trzymajcie się, cześć, wędkarska piona.
Siema, witajcie. Właśnie przewozimy nasze zestawy. Chcielibyśmy się też w pewnym sensie pochwalić, bo zakupiliśmy łódkę firmy Boatman. Pierwszy raz mamy styczność z tą łódką. Widzieliśmy ją na filmikach, co potrafi i teraz możemy śmiało powiedzieć, że no, robi robotę. Jest mega pojemna i naprawdę bardzo skrętna. No i przede wszystkim, jeżeli chodzi o baterię, jest bardzo, bardzo żywotną baterią, jak na tak małą łódeczkę. Wypływa tam, gdzie chcemy, dopływa tam, gdzie chcemy, żadnych z nią problemów na razie nie ma. I cóż, mamy drugą dobę. Udało nam się wypracować kilka brań. Oczywiście pustych. Niestety pustych. No i cóż, została nam jeszcze jedna doba. Miejmy nadzieję, że ta noc coś nam ciekawego może przynieść. Zestawy tak obstawiamy, staramy się tak do maksymalnie 8 metrów głębokości i manewrujemy głębokościami w każdą, że tak powiem, możliwą stronę. Staramy się dość często szukać tych rybek w danych głębokościach. No i cóż, no, mam nadzieję, że damy pokaz już jutro rano.
A no siemano, my już spakowani. Kończymy naszą trzydobową zasiadkę. Niestety żadna z moich taktyk nie przyniosła rezultatu. Żadne moje złote kulki nie przyniosły rezultatu. Żadna z moich stuprocentowych miejscówek nie przyniosła rezultatu. Ewidentnie rybka po tej stronie nie chciała współpracować, zresztą jak zawsze u mnie. Ale nie poddajemy się, bo jak ja bym miał się przejmować każdą zasiadką bez ryby, to miałbym już dzisiaj depresję na tym punkcie. A sami dobrze wiecie, że nie ryby są najważniejsze. Ważne jest fajnie spędzony czas nad wodą, w miłej koleżeńskiej atmosferze, z fajnymi ludźmi. Fajnych ludzi na tej zasiadce poznałem. I coś. Janko, a jakie są twoje przemyślenia?
No, mieszane, mieszane uczucia. Woda ładna. Lecz no tak jak mówię, no próbowaliśmy wszystkiego. Myśleliśmy już, obmyślaliśmy każdy możliwy plan. Niestety nie udało się. Ale pocieszające jest to, że no myśleliśmy na początku, że może my coś robimy źle, lecz no cała woda stała, cały brzeg stał tutaj.
No jedno stanowisko tam, po drugiej stronie.
Jedyne jedno stanowisko, trzynastka, tak, trzynastka połowiła. No na pewno wrócimy tutaj, gdy już troszkę się ociepli. Woda tam ma w granicach 7-8 stopni.
Więc na krążno może to jeszcze za szybko.
Może być za szybko, bo krążna też późno się budzi.
I cóż, no wracamy. Oczywiście o kiju.
Blank Team.
Blank Team jak zawsze.
Hashtag Blank Team i hashtag murem za Bystrusiem.
Tak. Dokładnie.
A muszę się wam pochwalić, zostałem ojcem chrzestnym. Także Bystruś będzie hashtag ojciec chrzestny, ale nie taki ojciec chrzestny, o jakim myślicie. Tylko Jankowi urodziła się córa i poprosił mnie właśnie, żebym został ojcem chrzestnym. Mega to dla mnie wyróżnienie. Dziękuję mu z tego miejsca. Także za tydzień mamy chrzcinki. W kwietniu na pewno gdzieś jeszcze pojedziemy, na pewno.
Zawsze mówiłem, liczy się atmosfera, liczy się to, jak spędzasz, z kim spędzasz ten czas. Aczkolwiek liczyliśmy na troszkę lepszą pogodę na sobotę, niedzielę, ale jak widać nasze zezowate szczęście pokazuje nam, że no najpiękniejsza pogoda jest kiedy? Jak już trzeba się pakować, nie Kamilu?
No raczej. Ja tutaj chodzę w bluzie, a już się cały topię. A wczoraj w nocy było -6, więc no. Ale nie ma co zwalać na pogodę. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jak się podobało, to zostaw te wszystkie pierdoły, te kciuki w górę, subskrypcje i jakiś fajny, miły komentarzyk. Także trzymajcie się, wędkarska piona dla Was. Cześć!